Cześć, witajcie w kolejnym filmie, jest przegląd waszych opisów, jak i zdjęć. No i na początku chciałbym powiedzieć, że 2000 łapek i wrzucam film, gdzie przeglądamy sobie wasze kariery, ale zawodnika, nie takie klubami, tylko zawodnika, tak więc zapowiada się ciekawy, specjalny odcinek. No ale tak jak mówię, to jeśli pod tym filmem będzie 2000 łapek. My już zaczynamy i na początek mamy BVB, jest to tutaj podesłana kariera od Kamila, ogólnie jest to symulowana kariera, trzeba zaznaczyć. No i on tutaj jest aktualnie po piątym sezonie. W ciągu tych 5 sezonów zdołał zdobyć 2 razy ligę. To jest całkiem niezły sukces jak na symulację, patrząc na to, że oczywiście Bayern jest tam. Na także 2 razy Ligę Mistrzów, tak więc też wydaje mi się mega ciekawy sukces. Co do składu, no to trzeba przyznać, że nieźle wykokszony. Mamy tutaj Neymara, Dybala 88, Dembele także 88, Dachut 89, więc trzeba przyznać, skład naprawdę wygląda fajnie. No i wcale nie dziwią nas oczywiście te sukcesy. Życzymy Ci, Kamil, powodzenia i przechodzimy dalej. Tutaj jak był przed chwilą klub BVB, to teraz myślę, możemy skupić się na Bayernie Monachium od Adika. Jest to szósty sezon, no i tutaj napisał, że ze słabszymi drużynami symuluje, no a tak to wszystkie lepsze te mecze gra oczywiście. No i w tych 6 sezonach zdołał tutaj zdobyć 5 razy ligę, czyli tylko raz się nie udało, a do tego 3 razy Ligę Mistrzów, to także jest całkiem niezły sukces. Fajnie, że nie wygrywasz cały czas wszystkiego. Na co do składu mamy tutaj Dybale 92, jest Pogba 94, to na pewno robi wrażenie. Jest także Butland z oceną 90, czy też Martial 91. Więc skład trzeba przyznać także niezły, wszyscy zawodnicy powyżej 87, tyle ma dokładnie Rashford, a także Luke Shaw. No ale myślę, że możemy przejść dalej do PSG od Igora, no i tutaj mamy dość świeżą karierę, bo drugi sezon jest grany. No ale w ciągu tych dwóch sezonów zdołał tutaj zdobyć 2 razy oczywiście ligę, do tego dołożył raz Ligę Mistrzów, gdzie wygrał w finale z Bayernem Monachium, więc także myślę ciekawy sukces. Jak widzicie, na napadzie fajnie mu się rozwinął Guedes, na ławce ma tam także zawodników fajnie ocenionych, bo na przykład Dybala 91 czy też Verratti 90. Na sam skład wygląda, myślę, ciekawie. Kolejna propozycja jest tutaj z Hiszpanii, jest to dokładnie Barcelona. Zdjęcie dość słabej jakości niestety, tak więc nie wiem, czy wszystko zauważycie, mam nadzieję, że choć troszkę będziecie nazwiska widzieć. Tak czy inaczej, jest to czwarty lub piąty sezon, informacji niestety nie dostałem, natomiast w ciągu tych 4 bądź też 5 sezonów 3 razy zdobyta liga, a do tego 3 razy Liga Mistrzów, tak więc sukcesy jakieś są, zdobywane nieco sezon, no ale myślę, że mimo wszystko dość ciekawie to wygląda, skład także bardzo zmieniony. Dalej przechodzimy, mamy tutaj Nottingham Forest od Kacpra i ogólnie to jest jedna z według mnie ciekawszych karier w dzisiejszym filmie. Przez te 4 sezony, bo tyle dokładnie Kacper tutaj zagrał, zdobył w zasadzie tylko raz jakiś tam puchar, oczywiście krajowy. Poza tym w pierwszym sezonie nie udało mu się awansować, tak dla mnie akurat plusik taki, że nie od razu było łatwo, tylko musiał się napracować.
No i w drugim sezonie udało się awansować po barażach, więc też łatwo nie było, musiał tam walczyć do ostatniego meczu oczywiście o awans. No i potem oczywiście już dwa sezony spędzone w lidze angielskiej, ale bez większych sukcesów. Co do składu, mamy tutaj Otavio 84, to jest oczywiście najlepszy zawodnik, do tego Pazdana, tak więc nawet tutaj mamy Polaka. No i inni zawodnicy według mnie fajnie, bo ściągnięci nie tylko typowo pod potencjał, tylko brani pod uwagę po prostu wszyscy pasujący zawodnicy, tak więc mega tutaj szanuję ten Nottingham. I przechodzimy już dalej do Lecha Poznań, od Oskara jest to trzeci sezon, w ciągu tych trzech sezonów zdobył tutaj 3 razy mistrzostwo, a jego największym sukcesem pod względem tutaj oczywiście Europy był ćwierćfinał Ligi Europy, tak więc myślę także ciekawie. Jak widzicie, kupił tutaj Benisza na przykład, jest także zawodnik taki jak Parolo, Sisto, więc zawodnicy także wyżej ocenieni, no ale tak czy inaczej myślę również ciekawie to wygląda. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle, mam nadzieję, że film Wam się spodobał, jeśli tak, pamiętajcie o łapce, myślę, że niedługo wbiję odcinek właśnie na kanał z tymi karierami zawodników. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, do usłyszenia, no i cześć!